Czas pandemii pokazał, jak mocno przyspieszyły procesy sukcesyjne w Polsce. Ten początkowy etap tego okresu raczej wskazywał na to, że wojownicy wrócili, założyciele przejęli stery i wciąż bardzo albo nawet bardziej niż kiedykolwiek zarządzają. Ale ta druga część tego okresu, ten końcówka roku, początek obecnego roku, pokazały, że doświadczyliśmy tego, że życie jest kruche, ulotne, że wielu z nas albo chorobę przeszło, albo ma kogoś bliskiego, kogo to dotknęło. W związku z tym dosyć naturalnym stało się, że mamy lawinowe zapytania na temat tego, jak zacząć ten proces, bo jeszcze żeśmy go nie ruszyli, jak przyspieszyć, jeśli jesteśmy w trakcie, albo jak go sfinalizować. Trochę dlatego wróciliśmy do myśli e, pewnego unarzędziowienia, pewnego pokazania, na, jakim, na jakie tematy warto zwrócić uwagę i tak powstała metodyka pięciu W. Przekazywania wiedzy, przekazywania władzy, przekazywania własności we wspólnej wizji całej Waszej rodziny, która jest zaangażowana w tym procesie i z uwzględnieniem wspólnych wartości. Serdecznie rekomenduję wziąć do ręki sześćdziesiąt godzin zaplanowanych narzędzi, sześćdziesiąt godzin rozmów. Kiedyś się mówiło sześćdziesiąt dni dookoła świata. Jak nie możemy jeździć dookoła świata, to poświęć sześćdziesiąt godzin na to, żeby ze swoimi bliskimi w sposób ustrukturyzowany, w sposób dotykający każdej z tych sfer, przygotować się do tego, jak zrobić to w swojej firmie. Wiele z tych pytań możesz postawić sobie samodzielnie. Na wiele z tych pytań sam znajdziesz odpowiedź. I dopiero pewnie w jakimś końcowym momencie będziesz potrzebował skonsultować to z prawnikiem, być może jakąś część przekazać e, jako zadanie w zakresie przekształcenia, w zakresie tych rzeczy, które już są rzeczywiście do zrobienia przez ekspertów. Ale będziesz przygotowany, będziesz wiedzieć, będziesz wiedziała, jakie obszary rzeczywiście zdelegować, a co możesz zrobić samemu. Zacznij działać. Sukcesja, niektórzy mówią siedem dziesięć lat. To jest czas, żeby zacząć od myślenia do działania.